Witamy Państwa w kolejnym odcinku naszego programu. Znajdujemy się w miejscowości opodal Bolesławca, a konkretnie w Lubkowie. Dostaliśmy maila od jednego z mieszkańców, abyśmy sprawdzili jedną dziwną sprawę. To właśnie w tym miejscu, a jesteśmy w starym opuszczonym zamku. Co noc od dłuższego czasu, punktualnie o godzinie 24 straszy. Jest godzina 23:25, więc mamy wystarczająco dużo czasu, aby przyczaić. Przyczaić się na ducha i sprawdzić, kto, po co i dlaczego tutaj straszy.
Podczas naszych wielu poprzednich polowań na duchy jesteśmy w stanie przewidzieć, gdzie duch się pojawi. Jest dosłownie za 3 dwunasta, więc czekamy. Dzięki relacji naocznych świadków mogliśmy poznać obyczaje ducha. Lubią przechadzać się starymi korytarzami, zwiedza komnaty, które zna już od setek lat. Słychać przy okazji dźwięk łańcuchów, jęki, wycie oraz inne dźwięki. Ciągle nic. Duch się nie pokazuje. Nie wiadomo, czy boi się nas, naszych świateł, czy was, naszych widzów. Z relacji również wiemy, że słychać śpiewy biesiadne, jęki, płacz, zawodzenie. Więc miejmy nadzieję, że duch biesiadnika nam się pokaże w końcu. Ciągle nic. Chociaż chyba coś słychać, proszę Państwa. Lepiej przeniosę się bliżej wejścia do komnaty. Niestety, proszę Państwa, mimo moich jakże wysokich, wrodzonych zdolności psychokinetycznych, żadnego ducha nie znaleźliśmy. Więc pogłoski muszę niestety uznać za nieprawdziwe. Więc żegna Państwa niestrudzony łowca duchów Andrzej Kot. Nagranie zostało zrealizowane 10 lutego 2010 roku. Podczas pracy nad materiałem okazało się, że to, co nie widziały nasze oczy, zarejestrowała kamera. Duch jednak istnieje i z tego, co dane było nam i Państwu zobaczyć, potrafi się upodabniać do innych.